Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Słuchajcie, chciałam się dzisiaj z Wami przywitać w filmie z kosztami rocznymi i z funduszem życiowym. Coś mi się niestety stało z dźwiękiem z oryginalnego filmu, tak więc słuchajcie, dogrywam dźwięk. No, od razu przyspieszyłam troszeczkę sam film i będę uzupełniała nasze koszty roczne. Pierwszy podatek mieszkaniowy, dodaję do niego dwieście złotych, tak jak co miesiąc. I generalnie też chciałam wytłumaczyć jeszcze tym osobom na przykład, które są nowe na moim kanale, czym są w ogóle koszty roczne. Są to te koszty, które musimy za-, zapłacić jednorazowo w roku, jakiej, jakąś wyższą kwotę i możemy się do tego przygotować, dzieląc całą kwotę przez dwanaście miesięcy i zbierać sobie ratami co miesiąc. Tak jak na przykład tutaj opłatę ogrodową podzieliłam sobie na dwanaście miesięcy i zbieram sobie co miesiąc po trzydzieści złotych do koperty. W momencie, kiedy będę miała do zapłaty tam ponad, no prawie czterysta złotych, po prostu wyciągnę i tyle i, i potem znowu będę sobie pomału, powolutku robić kolejne. Tutaj tłumaczę, dlaczego tak to jest fajne i ważne, dlatego że na przykład tak jak mam w grudniu do zapłaty O C i A C oraz przegląd aut, no to grudzień, wiadomo, miesiąc y, prezentowy, y, pre-, y, świąteczny, a nagle wyskocz człowieku z prawie siedmiu tysięcy y, złotych jeszcze dodatkowo, no to dziękuję bardzo, wolę się przygotować i odkładać sobie co miesiąc pięćset złotych na O C i A C i po pięćdziesiąt złotych na przeglądy aut. Ja wiem, że można mieć tańsze O C i A C. Ja to wszystko kumam, ja to wszystko wiem. Natomiast ja jestem użytkownikiem samochodu, samochód nie jest mój, więc tak, samochody nie należą do mnie, nie jestem ich właścicielem, niedługo stanę się właścicielką jednego z nich, ale póki co nie zamierzam zmieniać tego ubezpieczenia, bo jest ono bardzo dobre i w, w kryzysowych sytuacjach, jeżeli cokolwiek się dzieje, to mam i auto zastępcze, i holowanie, i tak dalej, i tak dalej, więc ja naprawdę nie zamierzam tego zmieniać. Tutaj P B K M, tak, tak jak mnie poprawiłyście ostatnio, Polski Bank Komórek Macierzystych, ale P K M B u mnie zostanie już po prostu, łatwiej mi się to wymawia, czyli krew pępowinowa. Krew pępowinowa pobrana przy cesarskich cięciach obu synów. Ja trzymam tą krew pępowinową w banku i raz w roku mam do zapłaty po prostu fakturkę za to.
Wcześniej opłacał to mój tata, natomiast w tym roku chciałabym ja. No bo wiecie, dla wnuków chciał, nie? Tutaj słuchajcie, zrobiłam sobie nowy koszt roczny jako badania, dlatego że nie tylko mój synek co roku musi mieć wykonywane badanie prywatnie, ale również ja będę musiała raz w roku przynajmniej robić sobie pewne badania laboratoryjne i U S G oczywiście, więc uznałam, że będę sobie odkładać, słuchajcie, stówkę raz w miesiącu i spoko, niech będzie to sobie po prostu, niech leży i czeka. Już nawet nie słuchajcie się. A, bo wiecie co opowiadałam generalnie, że ten mój synek, no to dlaczego, przecież to jest dziecko i tak dalej, powinien mieć refundowane, bla, bla, bla. Ale akurat te wysoko, znaczy tu akurat chodzi o badanie przy takiej wadzie, jak ma syn, że najlepiej jest wykonywać badanie u tego samego lekarza na tym samym aparacie rok do roku, żeby łatwiej było po prostu wyłapać wszelkie nieprawidłowości. I słuchajcie, wydatki takie, koszty nasze życiowe, czyli te cele, na które ja chcę zbierać i są dla mnie ważne, czyli taki bufor na zdrowie. I tutaj standardowo jak co miesiąc dodaję dwie stówki, czyli będę miała tutaj już na zdrówko sześćset złotych. No i w tym roku na przykład na te badanie syna, no to po prostu wezmę z tej koperty w kwietniu. Jeszcze go nie umówiłam, muszę go umówić koniecznie. Yy, tak więc tak, yy, tutaj na mieszkania, tak jak Wam ostatnio mówiłam, yy, była niedopłata, więc już to zapłaciłam, ale koperta jest pusta, więc zaczynam od nowa i włożę sobie stówkę. Czyli zaczynamy od zera i będziemy znowu zbierać. Tu, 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 tu. Wcale nie czuję, jak mi się rymuje. Co tu naprawy aut? Naprawy aut też dostaną stówkę. Na razie się z autami nic nie dzieje, ale, ale dobrze taką stówkę mieć. I oczywiście tutaj ja muszę mieć, słuchajcie, nie dość, że nominałami, to jeszcze nowe banknoty muszą być pod spodem, stare muszą być bliżej. Norma. No ja po prostu mój tak mózg działa. I tutaj chciałam sobie, słuchajcie, już dokończyć awaryjne, czyli mam taki tysiąc złotych awaryjnych.
Ja też trochę na koncie mam taki, wiecie, awaryjnych, no ale na koncie nie zawsze jestem na przykład w stanie szybko wysłać, a gdyby narzeczonemu było potrzebne do czegoś, nie wiem, coś by się wydarzyło, a mnie by nie było, no to, no to niech będzie taki, wiecie, tysiak luźny w chałupie. No i on sobie raczej będzie siedział tutaj pewnie w tym binderze, może gdzieś na przódy dam, słuchajcie, później tą, albo na tył, na tył ją dam w sumie. Tą kopertę, żeby też wiedział, gdzie to jest. Albo może, słuchajcie, chyba do kosztów zmiennych do bindera przerzucę, bo on potem nie wie, gdzie szukać, wiecie. No, to tak mu zrobię. Yy, tu się jeszcze zastanawiałam, czy coś dodać do jakichkolwiek innych mm, wyzwań, ale w sumie nie za dużo mi tam zostało, więc mm, tutaj już zostawię te nasze fundusze życiowe i oczywiście przejdę do zdrapki, bo kim żebym była, gdybym nie zdrapała chociaż kilku pól. No, jak się możecie domyślać, jak jest zdrapka, jak jest sześć pól, to pewnie pójdę na całość, nie? No, dawaj, Aśka. Dawaj, dawaj. A nie tu zawsze rozgadana. Jak to ja. Mhm. Dajesz, dziołcha. Dycha. Będę sobie zaraz, słuchajcie, na boczku na tym, na kalkulatorze liczyć. No właśnie. Kolejne dwadzieścia, czyli mamy trzydzieści złotych. Kolejna dyszunia czterdzieści. Boże, wiecie co, to i tak jest na przyspieszeniu. Ja się zastanawiam, ile to ja muszę gadać w trakcie robienia tych filmów, że na przyspieszeniu dalej to jest wszystko wolne. Ale co tam? Słuchajcie, osiemdziesiąt pięć złotych wydrapane. Więc zaraz sobie będę dodawać. Wszystko pięknie, ładnie. Dwie stówki były w tej zdrapuncji. Więc od razu zdrapkę sobie odłożę, a kasa pójdzie do wyzwań. No, ja to jednak gaduła jestem, co? Ja naprawdę nie wiem. Po kim ja to mam? Ale u nas, wiecie co, wszyscy w mojej rodzinie, w mojej rodzinie to wszyscy jesteśmy gadułami, to takimi naprawdę mega, mega, mega. Dobra.
No i słuchajcie, dwie stówy do rozłożenia celóweczki. Muszę pomyśleć chyba znowu nad kadrem, co? Bo strasznie tą ostrość gubi. A w sumie co się dziwić, jak ja cały czas sam rękami macham, nie? Dajcie mi znać koniecznie, czy y, mocno Wam przeszkadzają te zbliżenia czasami, jak ja rękę przełożę, czy niekoniecznie. Mm, tutaj zastanawiam się, w które wyzwania dać, ale jednak słuchajcie, wygra to, że dam stówkę do ślubu i stówkę do self-care. No bo miałam dwie stówy, nie? Z tej zdrapki, więc spoko. A wiecie, grosz do grosza, oczywiście nominały. No, zbiera się, zbiera się, słuchajcie, fajnie, bo, bo widać światełko w tunelu. <laughs> Nie, słuchajcie, widać naprawdę mm, fajny cel. Wiecie, to nie będzie jakiś nie wiadomo jaki wystawny ślub i tak dalej. Ja nie potrzebuję, nie wiem, trzydziestu tysięcy czy tam więcej mm, na jakiejś sale i tak dalej, bo to będzie maleńki ślubik. Zwłaszcza, że to tylko cywilny, nie? No. No i generalnie tam potem tysiąc złotych już się zebrało. No a tu w self-love idzie stówka, więc będzie sto pięćdziesiąt. Też na coś wydam. Jak wszystko. Po to zbieram, nie? Żeby później na coś wydać. Dobrze. A, yy, słuchajcie, kupiłam nowe koperty na AliExpress. Takie bez tych zamków. W sumie nie wiem, co mam na ich temat, słuchajcie, powiedzieć. One są takie przycięte y, krócej z przodu, tył mają trochę dłuższy. Ten tył jest takiej długości jak te od Kasi z budżetowni, natomiast ten przód jest krótszy i mam... I tak się trochę zsuwa ta kasa w tym. No ale w sumie nie wiem jeszcze, jak się wypowiedzieć. No nic tam mi nie ucieka, nie? No bo binder jak zamykam, to spoko, ale tak muszę to troszkę poprawiać. Zostało mi tam, słuchajcie, jeszcze pięćdziesiąt złotych. Tu się jeszcze zastanawiałam, czy gdzieś wrzucić, ale postanowiłam jednak, że te pieniądze pójdą na yy, koszty, z, Boże, yy, na wyzwania cotygodniowe na przyszły tydzień. No się jeszcze zastanawiałam. Yy, I moi drodzy, chciałam Wam jeszcze yy, pokazać jedną rzecz.
Ale to za momencik. O właśnie. Kupiłam sobie ostatnio na AliExpress też takie breloczki z dzwoneczkami. Takie z manekinekony. Nie? <laughs> Ne. No. Yy, czyli generalnie wszystkie mają przynosić fortunę. Tak, no bo do tego różowego, słuchajcie, binderka nie miałam żadnego yy, breloczka, więc postanowiłam, że sobie właśnie taki kupię, a że się nie mogłam zdecydować, który, to wzięłam trzy. Yy, ale to yy, najprawdopodobniej skończy się tak, że jak dzieci moje wykukają, że ja takie coś mam, to pewnie będą chcieli do swoich binderów. Yy. I tutaj się jeszcze zastanawiam, czy nie przełożyć sobie, słuchajcie, tego, znaczy tutaj przekładam, ale później wiecie co, jednak wróciłam do tego mojego starego breloczka. Yy, jakoś tak mi bardziej pasuje, pasują te moje frędzle z tymi monetami. Ja nie pamiętam, jak one się nazywają, ale to też jest taki symbol mm, bogactwa. Tu się prezentowało pięknie, ale jednak później, słuchajcie, zmieniłam. No i jest stokrotka. Słuchajcie, ta stokrotka była tutaj dopięta, ale Ewelinka, pozdrawiam Cię. Ewelinki, Ewelinkę ze stokrotnika. Natomiast przesłodkie są te breloczki. Yy, I one jakieś tam grosze kosztowały. Grosze, nie wiem, tam chyba po osiem złotych. I dokupiłam sobie, słuchajcie, jeszcze na yy, <laughs> AliExpress takie dwie fajne smycze do kluczy, dlatego że nie mam do innych kluczy tam domowych, nie mam breloka i do kluczy z pracy. Te smyczki też były chyba po osiem złotych i są mega, mega, mega zrobione i są bardzo, słuchajcie, trwałe, naprawdę. Aż się sama zdziwiłam, bo są naprawdę mocne. Tu naprawdę, słuchajcie, próbowałam szarpnąć. No, takie w moim stylu. Generalnie to bardzo dziękuję Wam za wszelkie mm, życzenia zdrowia. Jak słyszycie, <laughs> już jest naprawdę spoko z tym moim gardłem. Już jestem w stanie normalnie funkcjonować w miarę, ale nie krzyczę. No, jeszcze takie delikatne, wiecie, yy, no delikatnie jeszcze czuję w tym gardle, ale już nie ma tam yy, generalnie jakiejś tragedii. No i co? Aśka jeszcze będzie gadała przez parę dziesiąt sekund. No, generalnie to wiecie co, badajmy się, znowu jakieś wirusy yy, latają, fruwają w powietrzu, więc naprawdę dbajmy o siebie. Yy, Odwiedzajmy lekarzy, jeśli to potrzebne, wiecie, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, naprawdę lepiej zapytać lekarza, niż potem żałować, że nic się nie zrobiło dla samego siebie. Późna godzina? Nie, wcześniej jest. Ale ja i tak się już, słuchajcie, będę żegnać. Dziękuję, że byliście ze mną. <laughs> Dziękuję, że obejrzeliście do końca. No i na razie, pa pa.